Moja nowa plazma.
O, zrobiłem trzy D. Hehe.
trzy D, trzy D to jest?
Wyłączę
Zrób normalnie.
Ale ładne.
Panasonic T X P pięćdziesiąt G T pięćdziesiąt E. Klasę, jakość.
Sprowadzają tu ponad trzysta słoni.
To jest jedynka H D. Rzuć na, na następny kanał.
Najważniejszych symboli tajskiej kultury. Ulice wypełniają się.
Co to jest?
Mm.
Aha, bo on łapie jedynkę za jedynką. H D ze zwykłą.
Może on leży zupełnie gdzieś indziej.
T V P dwa H D.
O, tu trzeba jeszcze kalibrację zrobić. Ono ustawione na te przejaskra-, przejaskrawione kolory.
Teraz nie zapominać o naszym adresie t v p kropka p l ukośnik T V P Kultura. Dziękuję i do zobaczenia.
Jedź dalej.
Info.
Czego ty tyłu lecisz?
Bus wiozący szesnaście
No bo do na to by było.
Cicie? Cicie?
dzieci i dwoje opiekunów zderzył się rano z ciężarówką w miejscowości Skrzydlna w Małopolsce. Jedno dziecko zostało przetransportowane śmigłowcem do szpitala w Krakowie. Pozostałe trafiły na obserwację. Dzieci w wieku około dziesięciu lat jechały na zawody sportowe. Droga w tym miejscu jest już przejezdna.
Przeleć na tył.
To jest zwykłe dwa, T V P dwa.
A to do tyłu lecisz. Trzeba było mi lecieć jedynka, dwójka w H D. Rzuć na dwójkę.
dwa, tak?
Mhm.
To jest T V P jeden H D.
Ubytek środowiska naturalnego
T V P jeden.
Nowego Sącza.
T V P Info Wrocław.
Masz co na siedzie w głowie.
T V P Kultura.
Zostaw.
Oj, bardzo, bardzo.
E, następny.
Pisać wszystkie chwile, ale żeby mieć co wspominać, najpierw trzeba żyć.
Super.
To musi być lisner.
O, i teraz internet trzeba włączyć. Klasę.
Zobaczył, że leżą takie nieużywane i taki odruch, no.
T V P Rozrywka.
Dlaczego?
Mm.
Gdzie chudego?
Polsat.
Słuchaj.
Dalej. T V N.
Miałam sprzeczne informacje, no z każdej strony. No ale Maciej ostatnio kilkakrotnie.
I tu może być... Żaluzje mogą być od...
Wings! <laughs> Dobra.
Żaluzje mogą być odsunięte. Ty zobacz, że on tutaj normalnie nie tego, nie, nie ma
Zamówiłam w sklepie internetowym.
Nie ma znaczy cieni.
takiego lustra jak w tym, jak w LEDach.
Aha.
Za dziesięć tysięcy?
Że się nie widać. Nie, no.
Wspominałam ci o tym.
No.
No.
Pan wybaczy. Momencik.
Super.
Nie odbierzemy tej przesyłki. Proszę to odesłać.
Cisza.
Żona zamówiła saunę trzy dni temu.